Witajcie w ogrodzie Wawel na początku ulicy Poselskiej, gdzie pójdziemy sobie na nóżkach dzisiaj czterysta kroków. Jest to ulica przecinająca Drogę Królewską, ulicę Grodzką. Tutaj zawodowy przewodnik po Krakowie, Tomasz Rączkowski. Zapraszam serdecznie dzisiaj na spacer, przeważnie Segwayem. I parę jak zwykle ciekawostek. Zobaczycie, gdzie mieszka najsłynniejszy poeta brytyjski, gdzie praktycznie pisarz, który napisał mm, słynne Serce Ciemności, Joseph Conrad. Mało kto wie za granicą, że on jest Polakiem w sumie, tutaj stąd wywodził się i tu mieszkał. W, tutaj w, pokażę wam ten dom. Jak również będą też klimaty związane z zdradą Władysława Warneńczyka. Pewien legat go zdradził i na końcu wylądujemy na cmentarzu dominikańskim. Także zapraszam serdecznie na wrażenia. Jak widzicie, deszczowy dzień mocno jest. Dziękuję za subskrypcję, polecenia kanału, wsparcie. Zaczniemy sobie też od tego miejsca przy plantach, gdzie Steven Spielberg odkrył to miejsce. To jest pozostałość dawnej wieży obronnej baszty rymarzy, czyli bazujący rzemienie. I jeśli pamiętacie listę Schindlera, to jest film, który został nominowany jako szósty najbardziej kasowy film wszechczasów, Lista Schindlera. Tutaj był kręcona scena, jak również postać Oskara Schindlera i Amona Götha jako jeden, jedne z, z sześciu najbardziej znanych złoczyńców i bohaterów wszechświata. Też ta amerykańska Akademia Filmowa nominowała właśnie te postacie z filmu. Ale jeśli nie oglądaliście tego fragmentu, to małe zadanie domowe, znajdźcie sobie fragment, gdzie, co, co to za fragment był z, z listy Schindlera w tym miejscu. Mam projekt inny zupełnie zrobienia śladami listy Schindlera też e, tych miejsc, więc e, to będzie mój osobny e, program. E, tutaj zobaczcie dawny Pałac Tęczyńskich, zamieniony potem w klasztor, Kościół Świętego Michała, potem ciężkie więzienie, gdzie właśnie też był w tych celach, więc e, oczywiście potem więzienie N K W D, a w końcu Muzeum Archeologiczne. O, ze Światowidem o, zachęcam na mój osobny e, vlog o Światowidzie, który zrobiłem o tej słynnej postaci Bożka znalezionego w rzece Zbrucz na terenie Ukrainy. Dzisiaj mm, bardzo ciekawa historia, w każdym razie ten oryginalny pomnik tam. Natomiast tu mamy upamiętnienie, że w tym miejscu znajdowała się baszta kamieniarzy i murarzy, czyli obron mury miejskie Krakowa. I ta ulica Poselska e, zwana była też e, Zaułkiem Grodzkim bądź Legacką. E, a w końcu dopiero w dziewiętnastym wieku e, przyjęto nazwę Poselska, e, więc to jest ta i tutaj przy plantach krakowskich skąpanych w deszczu. Jak widzicie, dzisiaj mamy romantyczną, deszczową pogodę. I Tak jak mówię, po prawej stronie blisko Wawelu był Okół, czyli miasto lokowane przez Władysława Łokietka jako Civitas in Ocul. I to jest bardzo magiczna sprawa, bo tutaj do tej pory nie ma dużo informacji, wzmianek o tym mieście. I tutaj po lewej stronie jakby już było, nie, to nie było Krakowa. Wtedy dopiero Niemcy zaczynają tam lokować wokół rynku te, te ci mieszczanie czescy, zniemczeni, nazwijmy to tak, i dochodzi do słynnego buntu Bójta Alberta. To już oglądajcie film o tutaj na czescy, zniemczeni, nazwijmy to tak, i dochodzi do słynnego buntu Bójta Alberta. To już oglądajcie film o tutaj Nagródku, tam zrobiłem film o tej części. I tutaj to jest zabudowania klasztoru Franciszkanów, parking, dla informacji, jak ktoś przyjeżdża do Krakowa, no parking jest dość słony, bo osiem złotych za godzinę. No słono, ale jest to wjazd od strony poselskiej tutaj na jedyny tak blisko dostępny parking tutaj do rynku. Po prawej stronie zabudowania dawnego klasztoru, obecnie Muzeum Archeologiczne. I zmierzamy w kierunku właśnie ulicy Grodzkiej, Drogi Królewskiej. Zaraz zobaczymy potężny budynek, dawny, dawny pałac. I w sumie teraz to jest wszystko magistrat, czyli ratusz miasta Krakowa. Ten potężny budynek po lewej stronie. Zobaczymy sobie go z tej perspektywy. Z herbami ziem włączonych do Krakowa. Sama południowa fasada była przebudowana przez Jana Rzymkowskiego, właśnie południowa fasada magistratu. Ale zobaczcie tutaj, to jest ciekawa sprawa. Tutaj zrobimy zbliżenie. Przepraszam, tak w drugą stronę. O, tutaj jest jakiś projekt właśnie, podejrzewam, że związany z Józefem Korzeniowskim. Właśnie postać, właśnie Józef Korzeniowski w tym dawnym pałacu, mieszkaniach, które tutaj były przy Poselskiej dwanaście, miał mieszkać. To jest autor słynnych książki Serce Ciemności, Lord Jim. Jest jego płyta tutaj też oczywiście bardzo słabo widoczna, prawie w ogóle tak jakbyśmy się wstydzili Josepha Conrada, a w całym świecie kojarzą właśnie Josepha Conrada. Zobaczcie, jest napisane, że w tym domu około tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego Józef Konrad Korzeniowski mieszkał. Joseph Conrad, syn poety Tułacza, ale sam tułacz odwiedził właśnie Kongo i widział, czym się skończył kolonializm, do czego doprowadzał kolonia belgijska wtedy, jakie to pierwsze obozy koncentracyjne tam właśnie były, więc to jest słynna Ciemności, ale zobaczcie, tutaj przykuwa uwagę oczywiście fasada magistratu bla, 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 ale my mamy coś ważniejszego. Po drugiej stronie dla Was przygotowałem. Zobaczcie, obejdziemy sobie te piękne kapitele. O tak, żeby było tak filmowo. I tutaj dom numer dziewięć. Ta ulica nosiła nazwę też ulicy Legackiej, bo tutaj właśnie w piętnastym wieku miał mieszkać legat, który namówił Władysława Warneńczyka do pójścia pod Warnę i no, obiecując odsiecz ze strony Watykanu. Oszukał go, Warneńczyk zginął, a sam legat papieski został też przez Turków no, zgładzony, kaput. No i to tak, takie właśnie są obiecanki, cacanki dla Polski. Nie będziemy tu robić wycieczek politycznych. Idziemy dalej. Dochodzimy za chwileczkę do restauracji Balaton, po lewej ten budynek, a po prawej Enoteka, czyli jak ktoś jest koneserem win, może sobie tutaj <clears throat> poszaleć dla znawców win. Ale w tym budynku po prawej właśnie miał mieszkać Wit Stwosz, słynny rzeźbiarz z Norymbergi, który rzeźbił dwanaście lat największy ołtarz Europy Środkowej w kościele mariackim z drzewa lipowego, konstrukcja dębowa, ale oczywiście dwanaście lat największy ołtarz Europy Środkowej w kościele mariackim z drzewa lipowego, konstrukcja dębowa, ale oczywiście to był inny budynek w tym miejscu. Jest Europy Środkowej w kościele mariackim z drzewa lipowego.
Rokoka dekoracja kolejnej kamienicy już przy Grodzkiej, bo tu dochodzimy do kluczowego miejsca. Zobaczcie, Poselska przecina właśnie ulicę Grodzką i rzut oka na Grodzką, którą polecam, oczywiście już zrobiona jest na innych programach, także wrzućcie sobie Tom Guide Krakow, kanał YouTube, tam zobaczycie o Grodzkiej informacje, o słynnym Auguście Mocnym i tutaj restauracja właśnie Balaton, kuchnia węgierska, ale właśnie w tym miejscu, gdzie teraz Enoteka, tutaj jest też płyta upamiętniająca właśnie Wit Stwosza, że mieszkał w tym miejscu. Jeszcze rzut oka oczywiście na deszczową Grodzką w drugiej części i ewentualnie restauracja Miód i Malina zacisznie, a klimatycznie w tym miejscu pod, pod łukami. I ktoś zapyta, kiedy były zrobione te łuki. Okazuje się, że w czasach właśnie nazistowskich Hansa Franka, generalny guberni, tutaj zrobili nowe przebicia. To jest ciekawostka, że te przebicia w tym, w tym kamienicy to jest no, architektura przemiana w czterdziestych latach jako Kraków, jako stolica generalnego gubernatorstwa nazistowskiej Rzeszy, fatalnych czasów oczywiście, tu, to, broń Boże, nie mówimy tutaj z zachwytem. I zobaczcie tutaj, jeszcze na tej kamienicy, to, ta kamienica była, służyła jako apteka, była apteka pod Złotym Słoniem i tu został jeszcze nosorożec z tej strony. Jeśli śledziliście ulicę Świętego Sébastiana, tam opisuje właśnie słynne znalezisko z terenu obecnie Ukrainy, ale taki jednorożec musiał też, nosorożec musiał być też i na Wawelu, bo mamy przy wejściu do katedry kości kości właśnie nosorożca włochatego, znaczy dokładnie czaszkę nosorożca włochatego. Bielizna, sushi ani masaże tajskie nie będą nas tu interesować. Idziemy dalej, zaraz będą klimaty a la Al Capone i mm, kuchnia nie tylko meksykańska po lewej stronie. Jak ktoś lubi coś na ostro, to tu może na Poselskiej sobie zaglądnąć. Tak. A po drugiej stronie włoska, włoskie specjały tych dwóch śmiesznych panów. Przypomina mi się film, gdzie właśnie e, włoscy, włoski łamacz języków to e, Vermicelli. E, tu jest restauracja Corleone, z kolei e, musiał <laughs> ten Hiszpan wymówić słowo vermicelli, a to oznacza glistę ludzką i to tutaj przysporzył mu nie, nie, nie lada problem. Ale mamy coś i polskiego, bo po drugiej stronie e, czarna kaczka i kuchnia polska, więc mamy kaczkę po krakowsku. Jak ktoś coś lubi a la polska kuchnia, to jest ta forma. I mamy Poselską dwadzieścia dwa, gdzie było to tak zwany hotel narodowy i po dziś dzień jest hotel w tym miejscu. I to jest zaułek Świętego Piotra. Zobaczcie, Bernardynki tutaj mają swoją siedzibę.
Tak zwany właśnie klasztor sióstr Bernardynek świętego Józefa. Nawet była nazwa, ta ulica Poselska nosiła nazwę też ulicy świętego Józefa. Zaraz zrobimy takie filmowe przełamanie. To jest też bardzo modne właśnie pokazać w ten sposób. Reporterem w czasie deszczu trzymam gimbala, parasolkę, robię to dla Was i nie otrzymuję żadnej gratyfikacji z tych miejsc, które tutaj rekomendowałem, czyli nawet jednej kawy z tych restauracji. Myślę, wtedy najlepsze rzeczy wychodzą. Rzeczy takie w pełni sponsorowane czasem, to już jest sztuczność. Także, ale oczywiście będę wdzięczny, oczywiście jakby ktoś pomyślał tutaj, bo jestem po prostu między pracą jedną a drugą, no poświęcam tutaj ten czas. Dobra, dzięki wielkie za wsparcie, mówię, że śledzenie kanału Tom Guide Kraków i trzymajcie się do następnego, do następnej ulicy już jutro. Także cześć Wam, miłego do, do dwudziestej pierwszej. Pa, pa!